Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
Cześć, z tej strony Kuba i pora zamknąć drugi dzień 1/8 finału Mistrzostw Europy. Pora na naprawdę ciekawe starcie Belgia kontra Portugalia, więc mecz w Sewilli, 21, czwarty mecz 1/8 finału. To spotkanie będziemy dzisiaj rozpracowywać w Fortunie, a jeżeli nie macie jeszcze konta u tego bookmachera, to zachęcamy Was, aby założyć je z kodem 2720PLN. Dzięki temu kodowi będziecie mieli od nas 100% do 2100 zł od drugiego depozytu, a także zakład bez ryzyka na kwotę 600 zł oraz 20 zł freebetu, także jest to spora korzyść przy założeniu konta. Wracając już do meczu Belgia kontra Portugalia. Wiele interesujących par w 1/8, ale chyba ta jest najbardziej elektryzująca. Belgowie 9 punktów w trzech meczach, bilans bramkowy 7-1. Portugalia 4 punkty w grupie śmierci, no i znów obrońcy tytułu wychodzą z trzeciego miejsca do play-offów, także historia lubi się powtarzać. Ciekawe, czy do samego końca. To właśnie w meczach Portugalii padało najwięcej bramek w tym turnieju, aż 13. 3-0 z Węgrami, później 2-4 z Niemcami i 2-2 z Francją, także na pewno czeka nas wiele emocji w starciu z inną, bardzo mocno ofensywną drużyną. No w teorii możemy się spodziewać wielu goli, ale myślę, że tutaj będzie to trochę tak jak w MMA. Jeśli mamy dwóch zawodników dobrych w stójce, to pewnie walka będzie w parterze. Tak właśnie czuję, że dzisiaj też over bramkowy jest teoretycznie najprostszą, najlogiczniejszym rozwiązaniem, ale jednak odejdę od tego tropu. Myślę, że tutaj będą małe piłkarskie szachy. Natomiast rzuty rożne to już jak najbardziej jest możliwe. Belgowie wykonali ich w grupie 11, Portugalia 9. Wymiana ciosów to jest coś, co nas prawdopodobnie czeka, a rzuty rożne będą efektem ubocznym tego faktu. Belgowie w mojej opinii mają większy potencjał w drużynie, a i też rozkład sił był inny, warto na to zwrócić uwagę. Portugalia, tak jak już mówiłem, w grupie śmierci w każdym meczu musiała walczyć podstawową jedenastką, podczas gdy Roberto Martinez dał odpocząć w ostatnim meczu wielu zawodnikom. Na ich największa gwiazda Kevin De Bruyne zagrał tylko 135 minut ze względu na kontuzję. Pierwszy mecz opuścił, w drugim zagrał tylko drugą połowę. Na pewno po stronie Belgów stoi świeżość, no i chyba też pewność w defensywie. Nie chodzi tutaj też o dwa gole samobójcze z Niemcami, co też jednak jest wyczynem w pewnym stopniu. No ale 6 straconych goli, no to jest wynik, przy którym zapala się czerwona lampka. W fazie grupowej w trzech meczach aż tyle straconych goli. Na pewno trzeba to poprawić. Ruben Dias, gwiazda Manchesteru City, piłkarz sezonu tego klubu, wygląda zupełnie inaczej niż w obronie The Citizens. Stawiam jednak na to, że Portugalia w tej defensywie również może nieco zawieść. Myślę, że Belgowie tego spotkania nie przegrają, a jeżeli przegrają, no to prawdopodobnie stracą swoją ostatnią szansę na dobry wynik na Mistrzostwach Europy właśnie w tej grupie.
piłkarzy, to już jest dość doświadczona ekipa. No i tutaj to jest ostatni dzwonek, aby Belgowie coś osiągnęli na kontynentalnym podwórku. Kto wie, czy nie skończy się na dogrywce, dlatego tutaj podpórka Belgia z remisem. Pamiętajcie, że w Fortunie możecie łączyć zakłady i też z tej opcji skorzystamy. W tej chwili kurs na zdarzenie Belgia z remisem to jest 1,42, powyżej 7,5 rzutu rożnego w meczu to 1,44, razem daje nam to 2,04 AKO. No i takie małe AKO możemy na to spotkanie zaproponować. To jest moja propozycja na to spotkanie. A jeżeli chcecie być na bieżąco z innymi typami i analizami na czas Mistrzostw Europy, bądźcie z nami na naszym YouTubie, subskrybujcie nasz kanał, śledźcie także teksty na zagranie.com, no i bądźcie z nami na naszej grupie na Facebooku, tam jest Was już ponad 40 tysięcy, oby było Was coraz więcej. Na razie ode mnie to tyle, zostały nam jeszcze 4 mecze 1/8 finału, one także będą na naszym YouTubie, bądźcie z nami.